To 1000 razy i powtórzę po raz 1001. Moi drodzy, sprzedaż na marketplace'ach jest czymś krótkofalowym. Co to znaczy? To znaczy, masz produkt, sprzedajesz go, zostaje ci jakiś zysk po prowizjach, które są ogromne, albo nic ci nie zostaje, bo tak też bardzo często bywa. Mało tego, na marketplace'ach musisz spełniać czyjś regulamin, jakiejś firmy. Szybkie dostawy, szybkie zwroty, tamto, sramto, odpowiedzi. Jak ci spadnie rating, jak ci spadną punkty, to masz problem. Pomimo tego, że budowałeś konto latami lub miesiącami. Różnie to bywa, w zależności od przypadków. Dlatego sugeruję działać długofalowo, tworzyć własny brand, własny e-commerce, który pozwala małymi kroczkami, krok po kroku, małą łyżeczką budować świadomość swojego brandu, swojej marki, zakorzenić się w głowach swoich klientów, bo dzięki temu grasz na swoich zasadach i ta nagroda nie jest krótkotrwała, tak jak w przypadku na przykład marketplace'ów, że od razu dostajesz jakieś tam pieniądze lub ich brak, ale masz długofalowy zysk polegający na tym, że masz zbudowaną świadomość. To jest bardzo, ale to bardzo istotne w dzisiejszych czasach, ponieważ wtedy grasz na swoich zasadach, w swoim sklepie, ze swoimi punktami, ze swoimi klientami, którzy o tobie wiedzą, a na marketplace'ach nie budujesz świadomości swojego brandu.